Jest to pewien zbieg okoliczności, bo przy poprzedniej książce Fernando Aramburu nagrywaliśmy opowieść na tym cmentarzu. Teraz tutaj wracamy, bo jest kolejna książka Fernando Aramburu, a to oznacza, że znowu tematy cmentarne są w fabule bardzo ważne. Umberto Eco miał zapiski na pudełku od zapałek, ja mam zapiski na bilecie lotniczym, bo czytałem tę książkę w różnych, różnistych okolicznościach przyrody. I według mnie jest to póki co najlepsza książka Fernando Aramburu. Patria była świetna, kolejna książka też była ekstra, ale to jest na takim poziomie emocjonalnym absolutnie majstersztyk, trudne słowo. I o tym będę się starał Państwu opowiedzieć i zachęcić do przeczytania Chłopca. Szanowni Państwo, najważniejsza sprawa jest taka, że jeżeli jesteście smutne albo smutni, jeżeli macie nie najlepszy nastrój, to nie czytajcie tej książki, bo będziecie jeszcze smutniejsze i jeszcze smutniejsi, bo tutaj w sumie nie ma nic, jak się to brzydko albo ładnie mówi, do śmiacia. Historia polega na tym, że tytułowy chłopiec ginie w trakcie wybuchu w szkole. Przyjeżdżają oczywiście rodzice i tutaj pojawia się iskierka nadziei, bo są odesłani do szpitala i oni już są pełni entuzjazmu, że jednak ich syn to jest jedna z niewielu osób, które przeżyła, jednak okazuje się, że jadą do szpitala w zupełnie innym celu i mógłbym wam powiedzieć, w jakim celu jadą, ale po co mam wam psuć lekturę. Bardzo ważną postacią jest dziadek, dziadek, który nie może się pogodzić ze śmiercią swojego wnuka, do tego stopnia nie może się pogodzić, że przychodzi do jego domu, przychodzi do jego rodziców, no i czeka, żeby odprowadzić wnuka do szkoły, co jak wiemy jest niemożliwe. Przychodzi też bardzo często odwiedzać go na cmentarz, rozmawia z nim, opowiada mu, co się dzieje, opowiada, co się dzieje w domu, opowiada o swoich problemach. Jest to książka, tak jak powiedziałem, smutna, ale na samym końcu tej książki następuje taki twist, O, że tego się naprawdę nie spodziewałem. Jest on związany z tym tytułowym chłopcem, ale jeszcze zanim ten twist następuje, to jest inny twist, bo związany z ojcem tego dziecka. Chociaż gdy Państwo tę książkę przeczytają, stwierdzicie, że jednak was tutaj trochę oszukałem i okłamałem, ale jak się to mawia, liczy się dobro anteny. Jest to książka o smutku, jest to książka o bezbrzeżnej samotności, jest to książka o spoglądaniu w głąb, ale to tak bardzo w głąb siebie. Co ciekawe, jeśli będziecie Państwo czytać uważnie, to dowiecie się, że ten dziadek, który jest bardzo ważną postacią, o wiele bardziej lubi ptaki niż ludzi. A jeżeli mówimy Fernando Aramburu i ptaki, no to wiadomo, że przychodzi nam do głowy jego poprzednia książka, której tylko przypomnę, głównym bohaterem był mężczyzna, który stwierdził, że za rok popełni samobójstwo. To w sumie, znaczy mógłbym wam powiedzieć o wiele więcej o tej książce, ale po co? Odkrywajcie ją same, odkrywajcie ją sami, bawcie się na tyle, na ile to możliwe dobrze, ale naprawdę kunszt pisarski Aramburu to jest coś, co gigantycznie mnie pociąga i chyba naprawdę bez względu na koszta nie będę prosił o nic wydawnictwo, tylko wsiądę do pociągu i pojadę do Hanoweru, tam gdzie mieszka autor, żeby z nim po prostu o jego książkach pogadać, bo no, pisze świetnie i to nie jest wypadek przy pracy, że jedna książka jest świetna, tylko po prostu wszystko, co napisze, jest fantastyczne. Także polecam Państwu Chłopca, miłej lektury, no niekoniecznie w takich okolicznościach przyrody, w jakich teraz jesteśmy, ale naprawdę książka da Wam do myślenia i Wami wstrząśnie. I z tego wszystkiego zapomniałem Państwu powiedzieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy związanej z tą książką, to znaczy są tutaj takie wstawki, które Aramburu zastosował, które sprawiają, że wiem, jak to zabrzmi, że książka do nas mówi. To znaczy książka mówi o tym, co w niej jest, co napisał autor, jak napisał, a co zostało skreślone, więc oprócz tej tragicznej historii i próbie pogodzenia się z tragedią, mamy też wstawki książki, która do nas przemawia. I ja wiem, że to może brzmieć dziwnie, ale gdy już Państwo się z tą książką zmierzą, to stwierdzicie, że jest to spoko albo nie jest spoko. Dla mnie to było bardzo spoko.